Witam ponownie na potyczkach. Poprzednie nasze dywagacje skończyliśmy na tym, jak przejść z takiego układu danych jak tutaj, do takiego układu danych, jaki mamy tutaj, prawda? Wykorzystaliśmy do tego Power Query. Dzisiaj pokażę coś troszeczkę innego. Mianowicie sama w sobie taka tabela otrzymana z Power Query już jest użyteczna do obróbki danych. Ale zakładam, że nie potrzebujemy jej całej, która zajmuje wiele wierszy. Powiedzmy, że potrzebujemy tylko zbudowanie tabeli przestawnej na takich danych. Więc wyłączam ładowanie do arkusza tej tabeli poprzednio zbudowanej. Tak, wyłącz. I teraz weźmiemy sobie, wstawimy tabelę przestawną. Na czym? Użyj zewnętrznego źródła danych. Wybierzemy połączenie i tutaj właśnie to pierwsze widoczne od góry jest naszym zapytaniem, naszym query. Jeżeli wybierzemy je jako połączenie i wstawimy tabelę przestawną, powiedzmy, no dobrze, niech to będzie w tym miejscu albo w tym miejscu, ok? To już możemy, to jest nam niepotrzebne w tej chwili, to już możemy budować nasze rzeczy. Wiadomo, że chcemy otrzymać wartości pewne zagregowane, prawda? A także ta agregacja ma nastąpić według działów. Powiedzmy, chcemy wiedzieć, ile czego sprzedaliśmy, prawda? Ta wartość tutaj, podsumowanie 428 722, odpowiada całości naszych danych, prawda? Tak, żeby taką tabelę ładnie jeszcze sobie móc z nią wiele rzeczy kombinować, musimy do niej sobie dołożyć na przykład fragmentatory. I tak weźmy po kolei datę, dział mamy w tabeli, więc nie potrzebujemy, sklep i typ dni. To są nasze fragmentatory. Oczywiście wszystkie z nich możemy sobie pomniejszyć, prawda? Pierwszy, drugi, niech tam sobie będzie drugi i trzeci, lista dni jest ok. Listę dni weźmy powiedzmy w dwóch kolumnach. Dobra. Ok, troszeczkę powiększymy też jeszcze. Może ustawimy jeszcze od razu pewną wartość tego fragmentatora, a mianowicie w ustawieniach fragmentatora ja bym sobie jednak usunął to, usunięto ze źródła danych. Wtedy nie będziemy mieli przy odświeżeniu tabeli, jeżeli jakieś nie pojawiły się elementy w naszej głównej tabeli, w tej, której próbujemy coś wyciągnąć. Jeżeli nie pojawiły się pewne elementy, to w naszej tabeli przestawnej także ich nie będzie. Dobrze, jak to działa? Proszę zobaczyć.
Mamy tylko ze sklepu pierwszego. Wszystkie dni robocze i wszystkie daty. Możemy podsumować. Oj, nie możemy. Możemy tylko w ten sposób i teraz z kontrolem. Jaką mamy? 212, 115 u nas, 212, 115. Czyli się zgadza, prawda? Możemy brać tylko dni robocze. Mamy odpowiednie podsumowanie, prawda? Możemy brać odpowiednie daty, jeżeli chcemy od, do na przykład, prawda? Jeszcze nie dość tego w dniach roboczych. Tu mamy w tym momencie przerwę. Musimy to jeszcze raz zaznaczyć, jeżeli chcemy. A jeżeli chcemy dni robocze, tylko tyle. Daje to spore możliwości analizy. Coś takiego. Ale sprawdźmy sobie, jak się zachowa nasza tabela, nasze query, nasze zapytanie, jeśli dołożymy jakieś dane. Tu mamy dodatkowe dane. Widać, że one są od innej daty, prawda? Tu ta data, te daty są inne niż w tamtym zestawieniu. Dobrze, skopiujmy je sobie. Układ jest dokładnie taki sam, więc wystarczy, że skopiujemy sobie te elementy. Kopiuj, dostawiamy sobie gdzieś na koniec tam, prawda? Proszę bardzo, dostawione. Co musimy zrobić, żeby nasze query uwzględniło nam te dane? Musimy je sobie na nowo zaznaczyć, prawda? Do dołu. Może być więcej. W tej chwili zaznaczyłem więcej. Nie, niczemu to nie przeszkadza. Dane, zakładamy filtr, ściągamy go, odświeżamy tabelę. Odśwież. I co mamy? Aha, może jeszcze wykasujmy filtry, żeby nam nie przeszkadzały. Filtry dat. Ile mamy? 841, 476. Gdy podsumujemy te wszystkie dane, które tutaj mamy, proszę bardzo, na dole 841, 476, a w tabeli tyle samo. Czyli dołożyliśmy pewne dane i tabela nam je od razu uwzględniła. Nie musimy w takim wypadku odświeżać zapytania. Wystarczy odświeżenie tabeli, które spowoduje odświeżenie zapytania. Inaczej mówiąc, nasze query odpyta nam odpowiedni zakres danych i zwróci ten wynik do tabeli przestawnej. Dobrze. Zobaczmy, że nasze zbudowane zapytanie jest odporne jeszcze na inną rzecz. Mianowicie dołożymy sobie trzeci sklep. Tu, w tym momencie.
Prawda? Mamy trzeci. Nie mamy dalszych danych do tego sklepu. Ale te mamy. Co się stanie, kiedy odświeżę? Oj. Dlaczego nie chcesz odświeżyć? A, oczywiście. Odświeżyłem, nic się nie zmieniło, prawda? Dlaczego? Dlatego, że nasze dane były brane z tego zakresu, a my chcemy z tego zakresu. Może być więcej. Robimy filtruj i wyłączamy filtr. Odświeżamy dane. Mamy. Mamy. 1 080 443. Sprawdźmy. 1 080 443. Prawda? Oczywiście możemy takie dane także filtrować. Zobaczmy, że doszedł nam trzeci sklep. Dane tylko z trzeciego sklepu. Proszę. Tylko trzeci sklep. I tutaj. Wydaje się, że ta technika jest bardzo przydatna. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, proszę o powiadomienie mnie, że coś jest z tym nie tak. Dziękuję.